Cześć, kochane ludziska. Dzisiaj sobie pomantrujemy razem z wujkiem Poradą. Dzisiaj będą mantry słowiańskie. Radosławo. Zamknij oczy. Skup się na swoim oddechu. Poczuj, jak powietrze, które wciągasz nosem, wypełnia twoje wnętrze. Skup się na oddechu. Wdech, wydech, a pomiędzy wdechem i wydechem przerwa, która oddziela wdech i wydech. Wdech, wydech. Ja pierdolę, ten dym mi tutaj w nos wchodzi. Pomedytować, kurde, normalnie nie można. Do cholery jasnej, nic to kurwa nie działa. No to hej, kochany człowieku. Nawet medytacja może cię zdenerwować. A tak prawdę mówiąc, ty się możesz na nią zdenerwować. Bo to my decydujemy, co nas wkurza. Nie wierzcie, że wam pomoże, jak przestaniecie chlać. A nie wierzcie, że wam pomoże, jak zaczniecie biegać. Nie wierzcie, że wam pomoże, jak będziecie bogaci. Nie wierzcie wam, że wam pomoże jakiś czynnik zewnętrzny, jeśli w środku, w waszym komputerku, w waszym mózgu, co byście nie robili, jak nie posprzątacie sobie w tym komputerku. No ale to jest powiem, no jasne, ale jak posprzątać w tym kurwa komputerku? I to jest bardzo dobre pytanie.
Myślę, że dróg jest wiele, żeby posprzątać w swoim komputerku. Ja akurat, tak jak mówię zawsze, gdzieś tam o tym opowiadam, trafiłem na racjonalną terapię zachowań dzięki temu właśnie prostemu e, narzędziowi, narzędziu. E, sobie gdzieś tam sprzątam w głowie, ale to mówię, to nie jest jedyna metoda, to ciągle powtarzam. Ale dzisiaj ja wierzę w to bardzo mocno, że cokolwiek bym nie robił, że właśnie mogę ciągle medytować, nie wiem, kurde, ciągle, nie wiem, być hipersportowcem, ciągle mogę zdobywać nowe, nie wiem, umiejętności, ciągle mogę się rozwijać, a cały czas mogę być niezadowolony. No chyba że tak się zajebie tym wszystkim, czyli będę ciągle chlał, że będę tak zajęty tym chlaniem, że po prostu już doprowadzę się do stanu, żeby tego nie zauważyć, czy po prostu wpadnę tak w kociokwik pracy, że też przestanę siebie zauważać. Dzisiaj uważam, że żeby stwierdzić, czy jest mi dobrze, to pobądź sam, sama ze sobą. Pogadaj ze sobą. Nie gadając o innych, tylko o sobie. Zwracając ten palec uważności zawsze na siebie, nie zastanawiając się, dlaczego ktoś jest taki lub straki, tylko dlaczego ja tak na niego reaguję. Co mi to daje? Po co mi to jest? I tam można chyba znaleźć odpowiedź. Tak mi się przynajmniej dzisiaj wydaje. Może za jutro będę mówił zupełnie inaczej. Ale dzisiaj tak sobie po prostu myślę. To co, trzymać się. A, w ogóle dzisiaj moją podstawką... Czekaj, potem dziewczyny wchodzą. Moją podstawką dzisiaj jest... A, zobaczcie sobie, z kim cię nagrywam film. Znacie kolesia? Z samym Ili- Iliczem Leninem. Pozdrów. Pokój się. Zdrawstwujcie, towarzysz. Wszystkiego dobrego. Hej.